Cześć, dzień dobry w kolejnym vlogu. Dzisiaj mamy trzeciego grudnia i dzisiaj jest pierwsza niedziela Adwentu. Trzeba było się więc sprężyć i w końcu przygotować wieniec adwentowy. Za chwilkę Wam pokażę krótkie migawki, przebitki z procesu tworzenia tego wieńca adwentowego. Adi e, dzielnie mi w tym przygotowywaniu pomagał. Wszystkie akcesoria przygotowane. Adi tutaj montuje klej na gorąco i za chwilę będziemy robić wieniec adwentowy.
Teraz Wam pokażę, jak wygląda efekt naszego wieńca. W tym roku wygląda on tak i jest jaki jest, a jest własnoręcznie zrobiony. Wszystko się trzyma fajnie, więc polecam Wam klej na gorąco do takich rzeczy. U mnie świece są w kolorze bordowym, ale ja zdaję sobie sprawę, że według tradycji powinny być w kolorze trzy fioletowym i jedna w kolorze różowym. Pierwsza symbolizuje pokój, druga wiarę, trzecia, właśnie ta w kolorze różowym, jest świecą miłości, a czwarta nadziei. Ja w tym roku nie wpadłam na pomysł, żeby po prostu zamówić świecę w odpowiednim kolorze, na przykład na Allegro. Co prawda w Kiku były w kolorze różowym i już miałam nawet w ręce do kupienia, były i fioletowe, ale były one różnego rodzaju, a już chciałam mieć z jednej serii, więc zdecydowałam się na takie bordowe z numerkami. Także wieniec adwentowy. W tym roku mamy taki. Dodałam tutaj i orzechy laskowe, i orzechy włoskie. Te ptaszki, które Wam pokazywałam, które kupiłam chyba też w Kiku. I plasterki mandarynki. Dodałam światełka malutkie, LEDowe, zwinęłam z Milenki pokoiku. Pożyczyłam sobie. I taki wieniec adwentowy mamy. Za chwilę odpalę pierwszą świecę. I to jedyny, jak na razie, akcent świąteczny w naszym mieszkaniu. Więcej nie ma. Przyjdzie jeszcze na to czas. No i jeszcze zostało mi kilka gałązek zielonych z działeczki, więc postanowiłam je dołożyć do mojego ususzonego bukietu hortensjowego. Myślę, że na razie taki akcencik zielony może być między tymi ogromnymi hortensjami. Za oknem dzisiaj mam taki widoczek, prawdziwa zima, śniegu nasypało. Bardzo ładnie wyglądają te gałązki drzew, na których zostaje biały puch. Pięknie jest.
Przez weekendzik odbywa się w Katowicach festiwal kawy i czekolady i Milenka wybrała się do Centrum Kongresowego razem z koleżanką. Pochodziły po Katowicach, były też na jarmarku świątecznym. Fajny klimacik miały, bo był już wieczór, jak tam chodziły, więc choinka była oświetlona, tam jakieś koło młyńskie również, a tym bardziej, że śniegu u nas teraz obecnie nie brakuje, więc nastrój był odpowiedni. Trochę zmarzła dziewczyna, bo jeszcze tam wstąpili na giełdę minerałów przy okazji. Wstawię Wam za momencik króciutkie przebitki i z tego wyjazdu, tak na pamiątkę, żeby i dla nas były krótkie momenty. Milenka z tego wypadu za miasto do Katowic yy, przywiozła nam makaroniki. Wpadła na świetny pomysł, co prawda taki jeden makaronik oryginalny kosztuje sześć złotych, ale przywiozła takie ciasteczka i muszę Wam powiedzieć, że pierwszy raz okazję miałam, żeby spróbować takie prawdziwe makaroniki. Ona akurat wybrała smak jagody i lawendy. Dobre te makaroniki, no ale za taką cenę to właśnie sobie można pozwolić tylko tak od święta spróbować. A żeby nie było, to u nas zamiast rosołu na niedzielnym stole na obiad będzie pizza.
Adi z samego rana wyrobił ciasto. Milenka teraz kroi składniki i zaraz pizza będzie gotowa. Blaszka pizzy gotowa. Jest tutaj sos pomidorowy, szynka, cebula, ananas, przyprawa do pizzy, ser żółty i kukurydza. Za chwilę ląduje w piekarniku i pokażę Wam jeszcze efekt po wyjęciu z pieca. A za oknem taka zima, pełno sikoreczek lata i widzicie na barierce naruszony biały puch. To sikorki siadają na barierce, bo wystawiliśmy im podstawkę, a na podstawce wysypaliśmy słonecznik i tutaj podlatują i sobie skubią. Przyszła pora na efekt końcowy po wyjęciu pizzy z piekarnika na grubym spodzie. Mam ją? Mam ją! No i zleciała. <laughs> Taki niedzielny obiad nam się szykuje za moment. A ja wczoraj mężuśce poddałam pomysł, czy byśmy nie zrobili na święta bigos. I mężuśce dwa razy nie trzeba było powtarzać tego pomysłu. Skupił w sklepie kapuchę, kiełbachę, grzybki i śliwki suszone. To ja już miałam przygotowane. Wynik tego taki, że dzisiaj w kuchni na palniku pichci się bigosik, pyrka na małym ogniu. Ja go dzisiaj z samego rana już doprawiłam. I taki falstart przedświąteczny zrobiliśmy. Ale mężuśka mówi, że nic straconego, bo do świąt jeszcze mamy trzy tygodnie, więc jak będziemy mieć smak jeszcze na bigos, to się jeszcze zdąży go zrobić. Ja bigosu nie mrożę, nie mam zamiaru go trzymać aż do świąt. Będę go miała na najbliższe kilka dni jako obiad do zjedzenia. Mężuśka w pracy dostał y, świąteczną paczkę ze słodyczami i były w niej mieszanka wedlowska, Raffaello, czyli to, co lubimy łącznie z królewskim mleczkiem, kawę rozpuszczalną kremę, y, czekoladę Alpinio, pierniki w czekoladzie, czyli też lubimy, herbatę czarną Tekanę, jakieś ciasteczka. Te ciasteczka prawdopodobnie dostał też w zeszłym roku, coś kojarzymy. I czekoladę Wawel o smaku banan karmel. I tu przedświąteczne dzieło gar bigosu. To chyba tyle na dzisiaj, bo idę na nockę do pracy, więc jeszcze muszę zdążyć zmontować ten filmik, żeby wieczorem ukazał się na kanale. Ja Wam już dzisiaj serdecznie dziękuję za wszystkie komentarze, za to, że byliście ze mną. Witam wszystkich nowych subskrybentów, bo widzę, że takich przybyło. Do następnego razu. Papatki!